Witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Brawl Starsów na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić opening. Tak jest, będziemy robić opening z Brawl Stars. A później to, co trafimy, po prostu będziemy testowali sobie. Więc zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. A my lecimy, będziemy od razu robić ten opening. Zobaczę, ile będę miał czasu. I pamiętajcie, klasycznie pięć łapek w górę, dwadzieścia cztery H to kolejny odcinek z jakiejś gierki. Więc warto lajkować. No więc kurczę, no problem z netem, jestem w pokoju. <clears throat> No dalej, panie, załaduj nam tą grę. Kurde, no coś nie chce. Coś, coś, coś. O, dobra. I lecimy z openingiem. Pierwszy big boxik. Oj, oj, oj. Ano. Kurczę, no. Co? Problem coś mam z tym ładowaniem. Co jest? Ja pierdzielę. O, postawił mi się. Dobra, wiecie co? Już mam zasięg większy, więc podpinamy do... Jest! Mam trójencję. Więc za chwilę zobaczymy, co to oznacza. Czy mamy gówno, czy nie. Rosa. No niestety bez rzeczy. Oczywiście klasycznie odbieramy sobie o, gemki i lecimy z następną rzeczą. Trzy. No to jest wkurzające i będę tak łaził. Ja pierdzielę, jaka żenada. No wreszcie. Trzy, cztery, i, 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 ry. Trzymam, ale zobaczymy, co się trafi. O, token doubler. To już jest spoko. Kurde, bo nie mogę wejść. Ała. I skrzynka. Dobra, zero. Dobra, mamy szesnaście procent, ale... No nie wierzę, utraciłem połączenie. Na serio? Ja pierdzielę, no nie wierzę. Jeszcze neta utraciłem. Ale kozak, no. Tylko nie komentuję na pewno. Tu nie komentuję, no.
Teraz nawet nie wiem, czy mam neta, czy nie mam. Dalej, ludzie, bo mnie to denerwuje. No nie wierzę, no. <laughs> Jaki to mam do dupy ten zasięg z netem, naprawdę. A nie mogę siedzieć w salonie, bo tam jest najwięcej ludzi, więc siedzę u siebie w pokoju, gadam cicho. Dobra. Lecimy dalej. Kolejny big box. Trzy, cztery. Kolejna szansa. Hmm. O, do Serge'a trafiłem. O, to nie maksowanko. Czy będzie ulepszanko? pięćdziesiąt monet. Już nie. Dobra. Kolejna skrzynka. Trzy, cztery. Tak. Kurde, no kolejna szansa. Ja nie wierzę. Dobra, i teraz lecimy z megaboxem. Trzy, cztery. Jest! Mam sześć! Mam sześć! Ty, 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 ty. Max, Bibi, Barley. Kurde, no gadżet, no ale no ja wiedziałem, no gadżet do Shelly. I to Dubler, kurde, już mam czterysta. Ale bogactwo. Trzy, cztery. What the fuck? Co jest grane? Ja pierdzielę, jaki fart! <laughs> Jaki opening, kurde, ja pierdzielę. Dwa gadżety na jednym filmie i to pod rząd. Pff. dwadzieścia gemów. I otwieram ostatniego big boxa z tego openingu. Trzy, cztery. Trójka. O kurde. Kurczę, no nie tym razem, nie tym razem. Ale fajnie. Mam dwa gadżety. Se wpiszemy za chwilę. Czy nie wpiszemy, jak se... Gdzie jest ta szelka? O chłopie, co to są? Hej do przodu. Gleń... To się nazywało Alleluja i do przodu kiedyś. W sumie... Po atakowaniu następny główny atak się skupia się... A, spoko, dobra. Możemy to przetestować. W sumie zobaczymy, czy coś jeszcze mogę. Nie mogę już. Chyba mam wszystkiego.
O! Dobra. I teraz robimy to, co ja chciałem to zrobić. Jest to wymaksowanie szelki. Trzy, cztery. I oficjalnie mam wymaksowaną szelkę, mam dziesięć tysięcy monet prawie i dziewiąta moc. I po prostu czekam na dwa Star Powery. I oficjalnie czekam na kolejne Star Powery. Nie mam już dziesięciu k, ale to dlatego, że po prostu mam kolejną postać nie na dziesiątej, ale już mam wymaksowaną. I też niedługo będę mógł, ale nie robię tego. Dobra, i zagrajmy sobie yy, dla po prostu ostatnich tych. Mam naprawdę sporo tych szóstek z Megaboxa, więc wpisuję szóstkę i dwa gadżety. X D. I za chwilę maksu, jeszcze, jeszcze ulepszymy tego. Czyli może nie mam takich lagów, więc... O nie, najgorzej. Frajer, naprawdę. Jaki frajer rąbany. Ja nie muszę wbić teraz go na sześćset ogólnie, więc trochę przypałowo. Bo ile mi zostało dni? No nie wiem. Dwa dni. Dobra, i maksuję Surge'a trzy, cztery. Na kolejną moc, czyli drugą, już będzie trochę lepszy. Spoko. No my lecimy z ostatnią gierką. Pamiętajcie, żeby łapnąć ten odcinek, zasubskrybować kanał Cinowi. Więc nie bądź paruwa, daj suba. No więc i daj łapkę w górę też, bo zasięgi muszą się podbudowywać. Kiedyś miałem widownię, teraz tak... Teraz tak ani hejtu, ani niczego, tak jak... Kasia, cicho, bo film nagrałem. Ogólnie to beka trochę, bo otwieram sobie megaboxa, miałem szóstkę, otwieram małą skrzynkę, trafiam yy, kolejną rzecz. Dwa gadżety do szelki trafiłem, wymaksowałem yy, Piperę. <clears throat> O, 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 dobra, użyłem tego. Przyda mi się. Muszę to jakoś ładnie zrobić, żeby mnie... No nie, kurde. Nie, kifej! Szybko. Atakuj, gościu. Żeby mi tu nie sfejlowało za chwilę i żeby mi coś nie zbagowało się, bo... No nie, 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 nie! Puść, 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 puść! No menel głupi mnie zabił, no nie wierzę. Dobra. Trudno. O właśnie, to mi się podoba. I więcej ekspienka. Więc do zobaczenia wam bardzo.
Siema, siema.
Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, bajos!